Tym razem nie w Malinowym Dworze, a w Zielonej Werandzie zorganizowano jubileuszową uroczystość z okazji długoletniego pożycia małżeńskiego par z terenu gminy Wieluń. Lśniło złotem i diamentami za sprawą pięćdziesiątej i sześćdziesiątej rocznicy ślubu zacnych jubilatów.
Nastąpi teraz moment wręczenia listów gratulacyjnych i odznaczeń, ale nim to nastąpi, poprosimy o hymn i Państwa wszystkich o powstanie.
Medale za długoletnie pożycie małżeńskie przyznano pięćdziesięciu dwóm parom. Wśród świętujących było osiem par z sześćdziesięcioletnim stażem małżeńskim.
Jesteśmy zaszczyceni, żeśmy dożyli tych lat jakoś w zgodzie, w zdrowiu, takim jakim, jakim jesteśmy, jak nas widać.
Szybko minęły te lata.
Szybko, szybko minęły. Zależy, jak się korzysta z lat, z życia.
Są Państwo bardzo uśmiechnięci, pogodni. Co trzeba robić, by być w tak dobrej kondycji?
Co trzeba robić? No nie wiem, no, no nie wiem, naprawdę nie wiem. No, szczęśliwym być, rozumieć się.
Lata bardzo szybko minęły. Zawsze to powtarzam nawet własnym dzieciom, które już koło sześćdziesiątki, także nawet mówię, nie spodziewacie się, kiedy minęło. Nie ma czasu na jakieś oglądanie się, jest młodość, zauroczenie. Także po prostu to szybko mija i ktoś by powiedział, a tam szybko. Nie, naprawdę szybko.
My się cieszymy w ogóle, że przeżyliśmy z sobą tyle lat. A medal to taki dodatek.
A trudno jest z sobą przeżyć tyle lat?
No w naszym przypadku nie było trudno.
Jak sobie radzić? Wiadomo, z kłopotami, z codziennością.
I jakoś sobie poradziliśmy, chociaż różnie to bywało. Ale ogólnie bardzo dobrze, nie? <laughs> Naj, najważniejsze zaufanie, wyrozumiałość, tolerancja. No i jakoś przeszło.
I trzeba się słuchać żony.
My w trudnych czasach żeśmy dojrzewali, dlatego to małżeństwo się potrafi utrzymać. Obecne małżeństwa już nie są takie trwałe, takie czasy.
Czym jest dla Państwa takie święto jak dzisiaj?
Jednocześnie wspomnieniem nawet dnia ślubu, że tak powiem, że tak szybko minęło.
No i takie troszkę analiza, przebieg całego tego czasu, który bardzo szybko nam minął, bardzo.
Pary, które przeżyły wspólnie pięćdziesiąt lat w związku małżeńskim, zostały uhonorowane podczas uroczystości medalami nadanymi przez prezydenta Andrzeja Dudę. Natomiast jubilaci świętujący diamentowe gody przyjęli od burmistrza Wielunia Pawła Okrasy i przedstawicieli władz gminy wyrazy uznania i głębokiego szacunku.
Są w życiu każdego człowieka takie wydarzenia, takie daty i też takie miejsca, które na zawsze zostają w naszej pamięci i przechodzą niejako do historii naszego życia, czy historii, yy, historii życia yy, państwa. W państwa przypadku na pewno yy, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci dla tych z państwa, którzy, którzy wtedy się pobrali, na pewno jest tą datą i tym wydarzeniem, które bezwzględnie zmieniło wasze życie i na pewno na trwałe weszło do historii waszej rodziny, waszego związku.
Przeżycie wspólnie tych lat to wyraz miłości, szacunku i wzajemnego zrozumienia. Jesteście Państwo przykładem, jak należy żyć w rodzinie, aby doczekać takich jubileuszy. Nie każdemu jest to dane. Państwo jesteście przykładem dla wielu, jak to robić.
Dostojni jubilaci, wy najlepiej wiecie, że małżeństwo to nie tylko piękne, doniosłe i radosne chwile. To także chwile, które spędzacie na co dzień, smutki i troski dnia codziennego. W przysiędze małżeńskiej ślubowali żeście, że będziecie ze sobą na dobre i na złe. I tej przysięgi żeście dotrzymali.
Podczas jubileuszowej uroczystości pary małżeńskie przyjęły moc serdecznych gratulacji i życzeń kolejnych lat życia, przede wszystkim w zdrowiu, szczęściu i miłości. Oczywiście nie mogło zabraknąć kwiatów, szampana oraz marszu Mendelssohna. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do tematu tygodnia.